Maćko Animations. Daj suba, zostaw lajka i kliknij dzwoneczek. Materiał ma charakter humorystyczny, nie ma na celu nikogo obrazić. Jeżeli poczułeś się dotknięty, być może byłeś ministrantem. Kurwa, chyba za grubo. A dobra, jebać. Anulka, jesteś?
W pokoju, już idę.
To dawaj, bo mam niezłego nefsa.
A jak tam w robocie?
A, no ja właśnie o tym chciałem.
No słucham, kasa jest?
Rano wpadł mi fenomenalny pomysł na biznes. Pojechałem do urzędu zarejestrować swój nowy kościół.
Kościół? Jak ty w jedyne co wierzysz, to w to, że rano kaca mieć nie będziesz.
Daj dokończyć, babo. Kościół będzie się nazywał Święty Promil.
Ta, a ty będziesz kim? Wielkim menelem? Coś ty znów wymyślił.
Podobno w placówkach religijnych nie ma zakazów zgromadzeń. Przełącz na T V Rydzu. Zobaczysz, co tam się odpierdala.
Nie teraz, zaraz będzie leciało kajak konkubinat.
Więc w mojej taksóweczce będzie placówka religijna. Mniejsza o to jaka, ale będę świadczył usługi taryfiarskie pod przykrywką mszy... mysz... myszów...
Myszy.
Ta, myszy świętych. Klienci nie dość, że zapłacą za kurs, to wrzucą coś jeszcze do koszyka.
Albo zapłacą co łaska. A to legalne jest?
Pewnie, to będzie precedens. Od jutra zaczynamy święcenia.
Czy ty czasem nie znalazłeś sobie kolejnej okazji do chlania?
Nie no, Anulka, to nie okazja, to obowiązek. Tak mówi pierwsze z dziesięciu przykazań.
Aż się boję poznać resztę.
Po pierwsze, nie trzeźwiej. Po drugie, nie kradnij napojów bezalkoholowych. Po trzecie, nie rozbijaj butelek zwrotnych. Po czwarte, nie wylewaj za kołnierz. Po piąte, dziel się alkoholem z bliźnimi. Po szóste, szanuj małpkę i halbę swoją. Po siódme, konkubinat to nie miłość. Po ósme, nie zasługujesz na nią, gdy jest zimna, jeżeli brzydzisz się ciepłej. Mówię to o wódce, nie o nekrofilii. Po dziewiąte, nie pożądaj wody bliźniego swego. I po dziesiąte, ani żadnego alkoholu, który jego jest, chyba że wypijecie go razem.
Wiedziałam! Ani mi się waż! Skończy się tak, że zaś z żulami po osiedlu będziesz jeździł, obrzygają tapicerkę i radio ukradną, jak ty najebany będziesz spał w pasacie.
Po pierwsze, primo, decyzja została już podjęta. Po drugie, Seicento, to już nie żule, a apostołowie. Po trzecie, punto, nie obrzygają, tylko dokona się oczyszczenie pod śmietnikiem. Po czwarte, członko Czejto, nikt radia nie ukradnie, bo sprzedałem i kupiłem chrzczony bimber, czyli wódę mszczalną. I po piąte, multiplo, nie w Pasacie, a w papamowódę.
Maćko, ty draniu!